Pojawiłeś się w trudnym momencie, uraz kolegi, przegrywamy 0-1, 20 minut do końca. Miałeś jakieś konkretne zadania, czy miałeś, że tak powiem, wypełnić lukę po Benedykcie?
Nie, jakichś większych zadań nie miałem. Widziałem, że atakowaliśmy Arkę i powinienem być blisko napastnika i zbierać gdzieś te drugie piłki przede wszystkim. I tak jak trener powiedział, że wszyscy zawodnicy muszą być gotowi, bo zwłaszcza teraz, gdzie jest końcówka sezonu, gdzie robi się coraz zimniej i tyle gdzieś wydaje mi się, że jak wszedłem, to zrobiłem to, co miałem zrobić i koncentrujemy się teraz na meczu z Piastem. Nie wiem dokładnie, co jest Cechiemu, ale ja jestem skoncentrowany i będę chciał wykorzystać swoją szansę.
Większość meczu oglądałeś z ławki rezerwowej, tak z boku patrząc, wydaje się, że chyba to nie był do końca nasz dzień, bo tyle, ile stworzyliśmy sobie sytuacji, ile po prostu dominowaliśmy nad rywalem, a piłka nie chciała wpaść. No nie szło do końca tak, jak chcielibyśmy.
No dokładnie tak samo to widziałem. Gdzieś mówiliśmy właśnie, że dzisiaj ta piłka w ogóle nie chciała wpaść do bramki, ale cieszymy się też, że strzeliliśmy tego gola na 1-1. Chcieliśmy strzelić tego drugiego gola, ale niestety się nie dało i gdzieś szanujemy, można powiedzieć, ten punkt, chociaż naprawdę, naprawdę bardzo szkoda, bo zdominowaliśmy Arkę, pokazaliśmy swoją jakość. Gdzieś zabrakło można tej determinacji pod bramką, ale ogólnie mecz uważam, że oglądając te 60-70 minut z ławki, naprawdę na bardzo pozytywny.
No właśnie, ostatecznie zremisowaliśmy, chociaż wydaje się, no przyjechaliśmy tutaj po 3 punkty. No ale tak już na spokojnie oceniając punkt, ok, czy jest sporo niedosytu?
Jest niedosyt, ale tak jak powiedziałem, my szanujemy ten punkt. Arka, można powiedzieć, walczy o życie i wydaje mi się, że nie jeden zespół straci tutaj punkty. Nam się niestety nie udało wygrać, a wydaje mi się, że powinniśmy. Trudno, głowa do góry, jedziemy dalej. Przed nami teraz ciężki, ciężki mecz z Piastem na pewno. Gramy u siebie i będziemy chcieli na pewno zdobyć 3 punkty.
Dzisiaj przyjechała duża liczba kibiców naszych. Chyba pomogli wam przynajmniej zdobyć ten punkt, bo nawet kiedy Arka objęła prowadzenie, kiedy wy atakowaliście, ten doping nie ustawał i słychać było, że praktycznie do samego końca was wspierali.
Tak, można powiedzieć nawet z ławki, że byli głośniejsi od kibiców Arki, także naprawdę, naprawdę wielki szacunek dla naszych kibiców i dziękujemy im za wsparcie do końca, tak jak powiedziałeś, bo nawet jak Arka strzeliła bramkę, to nasi kibice by dopingowali nas cały czas i ogromny szacunek.
Z
Igor, jak ty czujesz się w roli zadaniowca, który wchodzi na boisko po kilku meczach przerwy? Czujesz, że to jest ten moment, kiedy możesz na dłużej wskoczyć do składu? Przekonasz do siebie trenera?
Czy szczerze nie zastanawiam się nad tym, po prostu ja staram się cały czas pracować na 100% i dawać sygnały trenerowi, żeby na takie momenty po prostu wskoczyć do składu i zagrać dobry mecz. To, że Cechy i Kostas grają bardzo dobrze, to wydaje mi się, że cała nasza Liga Polska o tym wie. Są to jedni z najlepszych obrońców. No i mi pozostało nic, tylko po prostu czekać na takie szanse i je wykorzystywać.
3 mecze do końca roku. Ile punktów cię zadowoli?
9 punktów, celujemy w całą pulę jak najbardziej.
A ile minut na boisku Igora Łasickiego zadowoli Igora Łasickiego?
Oczywiście ja bym chciał grać pełne trzy mecze. Zawodnik, uważam, po to trenuje, żeby co sobotę czy niedzielę wychodzić na boisko i pokazywać swoje możliwości.
Super, dziękuję bardzo.